Zarówno specjalistów z prawa kanonicznego, jak też z prawa polskiego. Już praktycznie od dziewięćdziesiątego szóstego roku, gdy się te dyskusje zaczęły gdzieś tam przewijać, Kościół się maksymalnie otwierał na te tematy. Szukał inspiracji, próbował nazywać, powiedzmy, te rzeczy po imieniu i odpowiednio reagować. dwa tysiące szósty rok pojawiły się pierwsze dokumenty, pierwsze wytyczne przyjęte przez Konferencję Episkopatu Polski. Wytyczne Stolicy Apostolskiej, późniejsze nieco, pokazały, że to jest pełna zgodność kierunku myślenia i kierunku działania. Stolica Apostolska zwróciła uwagę na niektóre szczegółowe zagadnienia, żeby były też uwzględnione, głównie gdy chodzi o taką troskę o same ofiary tych czynów przeciwko, czynów przestępczych i czynów grzesznych. Dokumenty, które zostały wypracowane kilka lat temu pod nazwą Wytyczne, są w pełnej zgodności z prośbą Stolicy Apostolskiej, z kierunkowymi rozstrzygnięciami. Ale one nam nie dawały pełnej satysfakcji, ponieważ one obejmowały całą tę przestrzeń. Tam jest i problem ofiary, i problem nazwania grzechu, i problem pewnego postępowania proceduralnego, wyjaśniającego, i problem pomocy osobom, którym trzeba pomóc, i problem potem sankcji wyciąganych zarówno w porządku kanonicznym, jeśli jest rzecz udowodniona, jak też sankcji przyjmowanych, i to wręcz z wdzięcznością przyjmowanych, w porządku wymiaru sprawiedliwości państwowego, jeżeli są takie sprawy prowadzone, środowiska. Stąd też jest bardzo silny nacisk. Tu bym chciał tak sygnalnie powiedzieć. Po pierwsze na współpracę z rodziną i po drugie na współpracę z psychologiem. Psycholog często pomaga bardziej nawet rodzinie niż samemu młodemu człowiekowi. Obecność psychologa chroni młodego człowieka nawet przed w dobrej wierze i z dobrym zamiarem podejmowanymi pewnymi czynnościami. Psycholog jest zawsze obecny, tak samo przy udziale dziecka w różnych czynnościach proceduralnych państwowych, w prokuraturze i w sądach, i tak samo chcemy, żeby był obecny psycholog przy ewentualnych, nie wiem, postępowaniach, czynnościach, działaniach, rozmowach dotyczących małoletniego. Jest to też ważna sprawa wobec rodziny. Jest to też ważna sprawa wobec organów ścigania, bo psycholog ma swoje kompetencje i swoje zobowiązania i psycholog najlepiej wie, o których faktach, w jakich kontekstach, gdy je zweryfikuje, według swoich kompetencji powiadamiać organy ścigania. Nie są to sprawy aż tak oczywiste, chociaż zasada jest oczywista. Każdy grzech, każde przestępstwo ma być nazwane po imieniu, bo prawda jest tutaj najważniejsza.